No to w temacie losowania Ligi Mistrzów wiemy już wszystko. Wiemy, kto z kim zagra w ćwierćfinałach, w półfinałach i w finale. Drabinki są już rozpisane. Arsenal najpierw u siebie zagra z Bayernem. Rewanż odbędzie się w Monachium. No i ciekawa ta sytuacja, bo konfrontację Arsenalu z Bayernem kojarzę raczej jako oklepy Anglików, jako spotkania, w których trzeba było nażreć się sporo przykrych doświadczeń, a tym razem wydaje się, że obydwa kluby są w drastycznie innych momentach niż zazwyczaj to bywało. Ale z drugiej strony, nie wiem, Arsenal nadal w moich oczach nie dał mi przekonania, że na pewno można na nich liczyć w tych decydujących momentach. To nadal jest ekipa bez tego wielkiego sukcesu i dopóki tego wielkiego sukcesu nie osiągną, to wiadomo, że przez taką perspektywę będzie się na nich patrzeć. Wydaje mi się jednak, że uda im się nawet mimo rewanżu w Monachium przejść Bayern. Dalej mamy Real City. Real wylosował najtrudniej jak się tylko dało, bo trafili na Manchester City, obrońcę trofeum i klub, który nadal jest całkiem niezły, mówiąc delikatnie, do tego rewanż w Manchesterze. No i Real już grywał parę razy z Manchesterem City w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. Ostatnie dwa przypadki to jest jeden awans Realu, jeden awans City. Ostatni awans City miał miejsce, kiedy City grało rewanż u siebie. No i oczywiście w kontekście Manchesteru City nie zwykło się myśleć o tym, że akurat dla nich stadion jest wielkim atutem, ale wydaje mi się, że w rewanżu ważniejsze będzie to, że Real nie będzie miał swojego stadionu jako atut. Wiecie, o co mi chodzi. I no bardzo trudno, już się nie mogę doczekać pojedynków Haalanda z Nacho, czy kogokolwiek na prawej obronie z Doku. Ciężkie to będzie bardzo, ale ufam Realowi, ufam indywidualnościom. Nie podejmuję się stawiania tego tutaj, kto awansuje. Wydaje mi się, że City jest faworytem, ale to jest Real, to jest Liga Mistrzów, także zobaczymy. Niezależnie jednak od tego, kto awansuje, to wydaje mi się, że to będzie ta ekipa, która będzie wyraźnym faworytem w swoim ewentualnym półfinale. Druga część drabinki to Atletico trafiające na Borussię Dortmund, tak zwany sleeper, ewidentnie i wyraźnie najmniej emocjonująca, jeżeli chodzi o renomę klubów para. Atleti pozbawione atutu swojego boiska w rewanżu, co było bardzo ważne w konfrontacji z silnym było nie było Interem. Borussia jednakowoż nadal nieprzewidywalna w takim negatywnym tego słowa znaczeniu, nadal niestabilna, nadal mniej poukładana od Atleti i wydaje mi się, że to Hiszpanie jednak awansują dalej. A tam czekać będzie na nich para, która jest powtórką z rozrywki, powtórką z historii. PSG zagra z Barceloną i to będzie jeszcze ciekawiej niż zazwyczaj. No wiadomo, po pierwsze tak samo jak w trakcie tego słynnego remontowania tematu, rewanż będzie w Barcelonie, ale trener, który tego wtedy dokonał, tym razem siedzi na ławce PSG. Siedzi na ławce PSG, do tego ma Ousmana Dembele, który dopiero co zmienił Katalonię na Paryż. Ciekawa sytuacja. No i PSG wydaje mi się dużo bardziej poukładaną ekipą.
Dużo dojrzalszą, dużo bardziej gotową do wygrywania trofeów. Barcelona Xaviego nie dość, że regularnie walczy z problemami zdrowotnymi swoich piłkarzy, tych najważniejszych również. To jednak jest też bardzo nierówna, nawet słabemu Napoli potrafiła dobrych 20-30 minut oddawać pola. I wydaje mi się, że na taką ekipę jak Paryż to może być za mało. Nie zdziwi mnie tu awans Barcelony, ale dla mnie faworytem jest PSG i ponownie mamy sytuację, że z tej pary będzie ekipa, która moim zdaniem zagra w finale. Barcelona nie jest tutaj bez szans. Barcelona tak wylosowała, że obecność w finale będzie dużo mniejszą niespodzianką niż się mogło wydawać jeszcze nie tak dawno temu, no ale trzeba będzie jeszcze ten Paryż pokonać. Co jest do zrobienia? Nie oszukujmy się, jest to jak najbardziej do zrobienia, ale moim zdaniem PSG jest tutaj faworytem. A kto wygra finał? Spokojnie. Mamy połowę marca, jeszcze bardzo dużo może się pozmieniać. O tym, kto tę Ligę Mistrzów ostatecznie wygra, to jeszcze sobie pogadamy.